Modlitwa świętego Jana Pawła drugiego o uchronienie rodzin przed ojcem kłamstwa. W liście do rodzin święty Jan Paweł drugi podkreślił, że Bóg jest źródłem wszelkiego ojcostwa i macierzyństwa. Argumentował, że jeśli chcemy, aby nasze rodziny kwitły, musimy zwrócić się ku źródłu tego wszystkiego. Papież zakończył swój list następującą modlitwą, w której prosił Boga o ochronę rodzin przed ojcem kłamstwa, który próbuje na różne sposoby zwodzić rodziny. Pragniemy, ażeby Chrystus, który jest wczoraj i dziś, ten sam także i na wieki, był z nami, gdy zginamy kolana przed Ojcem, od którego pochodzi każde rodzicielstwo i każda ludzka rodzina. I aby powtarzając słowa tej wielkiej modlitwy do Ojca, której sam nas nauczył, raz jeszcze dał świadectwo tej miłości, jaką do końca nas umiłował. Prosimy Jezusa Chrystusa, ażeby On sam nam to powtórzył mocą i mądrością swojego krzyża, aby ludzkość nie dała się zwieść pokusie Ojca kłamstwa, który otwiera przed nią stale szerokie i przestronne drogi, pozornie łatwe i przyjemne, pełne jednak zasadzek i niebezpieczeństw. Obyśmy szli zawsze za tym, który jest drogą i prawdą i życiem.